Witam 17 listopada, godzina 15:20. A ja dzisiaj na spacerze zakupowym po Lublinie. Tradycyjnie raz w tygodniu do Lublina. No teraz 2 tygodnie, bo pandemia. No i wracam z zakupów. Wszystko, co miałem kupić, kupiłem. Także zakupy udane. Jeszcze tylko w odwiedziny do Heleny na Lipową i w odwiedziny do Maryli. Ciąg dalszy. Najkrótszą drogą idę Rusałki i teraz idę w górę, na wzgórze Doliny Bystrzycy, północne wzgórze Doliny Bystrzycy, czyli ulica Narutowicza. A ja idę ulicą. No, zobaczymy, jaka to jest ulica. No, zobaczymy, jaka to jest ulica. Jaka to będzie ulica? Graniczna. Idziemy ulicą Graniczną. W górę. Ajajajaj. Ciężko, bo słonecznika nie mogłem w Pamiętowej już od dłuższego czasu kupić. No i w Lublinie jeszcze ta Biedroneczka, dopóki była, też na koniec już nie było słonecznika. No i dopiero teraz kupiłem słonecznik przed Starym Mostem na Bystrzycy. A 8 opakowań słonecznika. Także jest co dźwigać. No, parasolka. Także jest co dźwigać naprawdę. Dobra. To tyle, bo trzeba rękę zmienić.